Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny, a to jest dwudziesty szósty odcinek a, z cyklu Zagrajmy w Wiedźmin dwa, Zabójcy Królów, edycja rozszerzona. Jestem w tej chwili w obozie król, w obozie wojsk króla Foltesta a, i muszę z nim samym porozmawiać. Stoję właśnie przed jego namiotem i cóż, zanim pewnie do niego wejdę, to nie uniknę rozmowy tutaj ze starymi znajomymi, bo w oddali widzę cesarskiego posła, którego spotkałem w obozie Foltesta. Także chyba z nim będę musiał pogadać.
Ścigają cię niemal wszyscy, a ty nadal żyjesz. Imponujące.
Trudno mi się odzwyczaić od życia.
Jak każdemu. W całej swojej karierze ambasadora jego cesarskiej mości nie spotkałem jednak nikogo, komu tak by się to udawało. Pozwoliłem sobie sprawdzić kilka doniesień na twój temat. Powtórzę jeszcze raz. Imponujące. Szukasz zajęcia? Nie wiedziałem, że wynajmujecie się też jako żołnierze.
Jestem tu w innym celu.
Doprawdy? Mogę jakoś pomóc?
Hmm.
Ciekawi mnie, co tutaj robi poseł cesarza.
Ostatni niefortunny konflikt nie wpłynął dobrze na sytuację ekonomiczną państw północy. Jego cesarska mość pragnie stabilizacji. Chcemy wam udzielić pomocy finansowej. Odwiedzam więc krainy dotknięte wojnami.
Z tego co widzę, Henselt radzi sobie doskonale.
Szczegóły mojego poselstwa tutaj to sprawa między cesarzem a królem Kaedwen.
Mm. Zapytam.
Być może nie wszystko jest aż tak tajne.
Jedną rzecz mogę ci zdradzić. Cesarz był bardzo poruszony pogłoskami o powrocie Białego Wilka. Kazał mi osobiście zbadać sprawę i zdać raport.
Dlaczego się mną interesuje?
Tego mi nie powiedział. Jego cesarska mość zachowuje swoje motywacje dla siebie.
Foltest był dobrym królem. Szkoda, że tak skończył.
Przekazałem już konetablowi Natalisowi cesarskie wyrazy współczucia. Skoro już mówimy o Folteście i Temerii, krążą plotki o tajemniczym zniknięciu jego doradcy, czarodziejki Triss Merigold. Wiesz coś o niej?
Dlaczego mnie o to pytasz, ekscelencjo?
Podobno coś was łączy.
No cóż, wymigam się.
Przecież czarodzieje mają naturalny talent do rozpływania się w powietrzu. Dlaczego ktoś się tym niepokoi?
Cóż, może ci sami ludzie zastanawiają się, czy uwięzieni w lochach Wiedźmini nie mają podobnych zdolności. Unikasz tematu, zatem odpowiedzi są dla ciebie niewygodne.
Mhm.
Ale niech ci będzie. Nie będę naciskał. Zapytam o coś jeszcze, jeśli można.
Oczywiście, ekscelencjo.
Wspomniałem Triss, bo nurtuje mnie jedna sprawa. Czarodzieje są znani z wzajemnej zawiści i rywalizacji. Ciekawe, czy jakaś sprawa mogłaby ich połączyć.
Chyba nie do końca rozumiem, ekscelencjo.
Zapytam konkretnie. Czy wiesz coś o przynależności Merigold do politycznej organizacji czarodziejek? Oczywiście zakładając teoretycznie, że jednak jesteście lub byliście ze sobą blisko.
Dlaczego znajomości jednej z czarodziejek mogłyby interesować ambasadora Nilfgaardu?
Interesują mnie różne rzeczy, na przykład sztuka. Dziś właśnie dostarczono mi bardzo interesującą rzeźbę. Dość specyficzne dzieło. Ulotne, zmysłowe, zmusza do rozmyślań. Pewnie nawet łowca potworów nie pozostałby obojętny wobec zaklętego w nim piękna.
Zapewne. Obawiam się jednak, że nie mam czasu na podziwianie sztuki.
Chcesz zapytać o coś jeszcze? Mam trochę spraw do załatwienia.
Dlaczego waszą ekscelencję tak interesują organizacje czarodziejek?
Zastanawiają mnie dziwne zbiegi okoliczności. Doniesiono mi, że podczas zamachów w okolicy widziano kilka z nich.
Magowie zawsze kręcili się wokół monarchów. Tam są pieniądze i władza.
Dlatego nikogo nie oskarżam. Powiedziałem, że to mnie tylko zastanawia.
Tia. Oczywiście.
Najpierw Foltest, teraz Henselt. Ekscelencja ma w planach odwiedzić króla Redanii?
Nie będę musiał jechać tak daleko. Radowid jest teraz w drodze do Loc Muinne lub może już dotarł na miejsce. Tam się spotkamy.
Loc Muinne, starożytne elfie miasto u źródeł Pontaru. Dlaczego tam?
Magowie chcą tam odtworzyć swoją radę. Wystosowali zaproszenia do wszystkich monarchów.
Mhm.
Najpierw Foltest, teraz Henselt.
O.
Ekscelencja ma w planach odwiedzić króla Redanii?
Nie będę musiał jechać tak daleko.
Loc Muinne.
Magowie chcą...
No dobra, to zakończymy tą kwestię dialogową. O, są, kurcze, widać tutaj cesarscy. I tam jego przydupa z nim poszedł. No cóż, to idę do Henselta.
Hmm? Ale... A z nim mogę rozmawiać?
Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
Dobry tekst. Henselt. Tu jesteś.
Wejdź, Wiedźminie. Ta rozmowa zostanie między nami. Pomogłeś mi we mgle, a to znaczy, że mojej śmierci nie chcesz. Więc czego chcesz, Geralcie z Rivii?
Hm. Mam dwie opcje. Chcę spokoju i wymierzyć sprawiedliwość. Nie wiem, czy zależy mi akurat na wymiarze sprawiedliwości jako Wiedźminowi, ale na pewno chcę spokoju.
Spokoju, panie. Muszę oczyścić swoje imię. Nie zwykłem mieszać się do polityki, ale tym razem nie mam wyboru.
Krótko i konkretnie, żadnego pieprzenia o kodeksach i tajemnicy zawodowej. Zabiłeś Foltesta?
Nie.
A wiesz, kto zabił?
Hmm? Powiem, a co mi szkodzi.
Wiedźmin. Leto.
Znasz go?
Hmm.
Nie wiem, mam amnezję. Leto sugerował, że coś o mnie wie. Mogliśmy się wcześniej spotkać.
Znasz stare kaedweńskie powiedzenie? Kurwa kurwie łba nie urwie. W przypadku czarodziejek sprawdza się ze stuprocentową skutecznością.
Do rzeczy, panie.
De Tancarville twierdzi, że ten Leto jest gdzieś w okolicy, to prawda?
Tak.
Czego tu szuka? Chce mojej głowy?
Ukrywa się przed Iorwethem i jego Scoia'tael. Nie wiem, co planuje.
Zamierzasz go dopaść?
Tak, panie.
Ostatnie pytanie. Wiesz, kto zlecił zabójstwa Foltesta i Demawenda? Kto stoi za królobójcami?
Nie, ale dowiem się, jak znajdę Leto.
Szpiedzy potwierdzają twoje słowa. Wierzę ci. A teraz druga sprawa. Mgła, upiory i całe to magiczne gówno blokujące moją wyprawę wojenną. Czarownicy jak zwykle okazali się bezużyteczni. Bełkoczą coś o wyższej magii, klątwach odroczonych i innych bzdetach, ale nic z tego nie wynika. Sprawę trzeba załatwić mieczem. Wiedźmińskim mieczem. Co ty na to?
Puh, no cóż, jako Wiedźmin nie mam chyba wyjścia.
Dobrze, zrobię to.
Doskonale. Zdejmij klątwę, a król Henselt okaże się łaskawy. Nawet jak nie złapiesz tego Leto, osobiście pomogę ci się oczyścić z zarzutów. Detmold jest do twojej dyspozycji. Udzieli ci wszelkich informacji. Od teraz możesz się swobodnie poruszać po obozie i okolicy. A teraz zostaw mnie samego.
Hmm.
Klątwa została rzucona trzy lata temu. Czy przez ten czas wydarzyło się coś, co wskazywałoby na jej działanie?
Jakie to ma znaczenie?
Królu, nie mówimy o bazarowej wróżbie, ani o zaklęciu rzuconym przez początkującego magika. Ta klątwa wywołała zaćmienie słońca i przyzwała dziesiątki duchów. Mamy do czynienia ze skomplikowanym, wielostopniowym zaklęciem. Żeby je rzucić, trzeba mieć nie lada wiedzę i umiejętności. Zdjęcie takiego czaru jest jeszcze trudniejsze. Jeśli mam się tego podjąć, oczekuję współpracy.
Ech, niech będzie.
Gdy przedzieraliśmy się przez mgłę, krzyczałeś, że to klątwa Glevissig.
Sabriny Glevissig, czarodziejki, mojej niegdysiejszej doradczyni. Kazałem ją przybić do koła odwozu i spalić. Umierając, przekleła mnie i mój ród. To było kilka lat temu.
Pamiętasz, królu, jak brzmiała klątwa? Co dokładnie powiedziała Sabrina?
Wszystko, co wówczas przepowiedziała, w jakimś sensie się sprawdziło. Gwiazda zdobna w krwawy warkocz przecięła nieboskłon. Kwadratowe monety z morskich głębin mamią serca głupców.
Monety?
Tak. Detmold znalazł kilka u żołnierzy podejrzanych o zdradę.
Ta. Myślę, że będę musiał to wszystko wyjaśnić.
Za co skazałeś Sabrinę, królu?
Rok po pokoju cintryjskim walczyłem z Demawendem o Dolną Marchię. Generał Vandergrift dowodził częścią moich wojsk. Przeprawił się przez Pontar i przyjął bitwę na tym polu. Trwała do późnych godzin wieczornych. W końcu Sabrina Glevissig postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce. Na pole bitwy spadły płonące kule. Ponad trzy tysiące ludzi zmieniło się w spalone mięso. Ogień trawił wszystkich walczących. Rycerze piekli się w pancerzach. Zmieniali w skowyczące z bólu zwierzęta. Wojna to zajęcie dla ludzi honoru. Gdy biorą się za nią tacy jak Glevissig, zmienia się w piekło.
Co popchnęło Sabrinę do ataku na własne wojska? Miała jakiś powód?
Nic mi o tym nie wiadomo. Była moim doradcą, członkinią Rady Czarodziejów. Przez lata tolerowałem jej wybryki.
Była lojalna?
Tylko wobec siebie samej.
Okej, otrzymałem nowy poziom. No i cóż, pewnie nowe zadania. Aha, preludium. Okej. Zakończone.
Zaraz sprawdzimy, co my tam mamy za dalsze zadania. Na pewno muszę... O, na pewno muszę porozmawiać z Detmoltem. Okej, wejdę w swój dziennik zadań. Okej. Nie ma mocnych obóz Kaedwen, to rozumiem. Preludium. Zabójcy królów. Powracające wspomnienia. Na rozstajach Kola T. Yy, zaraz, zaraz, bo ja tutaj tak troszeczkę się zapędziłem. No cóż, myślę, że albo muszę się rozejrzeć po obozie. No bo na przykład mam tutaj zadanie poboczne, nie ma mocnych. W siłowaniu się na rękę z kimś muszę się zmierzyć. Albo dalej kontynuować zadanie zabójcy królów. Okej, tutaj to zadanie. Nie, na razie je odhaczę. Albo nie, nie będę go odhaczał. Spoko. No cóż, najpierw muszę znaleźć Detmolta i z nim porozmawiać. Zacznę od rozglądania się po obozie. Oho.
Zapraszam do siebie, Wiedźminie.
No cóż. Teoria spisku, nowe zadanie. I widzę, że nie uniknę rozmowy z Detmoltem. Nic w tym obozie szczególnego widzę się nie dzieje. Ci żołnierze znudzeni niesamowicie.
No już, humor zepsuty na cały dzień.
Okej, co masz mi do powiedzenia, Detmold?
Nawet nie wiesz, jak bardzo się raduję na myśl o naszej współpracy.
Fakt, nie wiem.
Zobaczysz, Geralt, nadchodzą lepsze czasy. Nie przeszkadza ci, że zwracam się do ciebie po imieniu?
Nie.
Wspaniale. Czuję, że się zaprzyjaźnimy.
Hmm. Nie będę się wiązawał w żadne konszachty.
Nie szukam przyjaciół, Detmold. Bierzmy się do roboty.
Dobrze, w końcu to ty jesteś bohaterem. Jak mogę ci pomóc, Biały Wilku?
Hmm.
Zauważyłeś, że nie wszystkie duchy były agresywne?
Mhm, większość znikała, gdy się zbliżaliśmy.
Myślę, że moc klątwy korumpuje duchy poległych w bitwie i zmienia w draugiry.
Draugiry? To jakaś wiedźmińska nazwa upiorów?
Demonów. Draugiry to demony wojny. Powstają na polach szczególnie krwawych i zajadłych bitew. To skondensowana żądza mordu i nienawiści.
Mniejsza z tym. Wiesz, jak się pozbyć tych draugirów?
Zazwyczaj wystarczy srebrny miecz. Ale póki klątwa działa, będą się pojawiać nowe. To duchy żołnierzy są kluczem. Gdyby udało się odwrócić bieg bitwy.
No to do dzieła. Bierz miecz i odwracaj.
Będę potrzebował symboli wojny należących do żołnierzy poległych w bitwie. Nienawiść, śmierć, odwaga i wiara.
Wszystkie artefakty muszą być aktywne magicznie i związane z poległymi w bitwie, inaczej nie zwabię duchów.
Nie mam pojęcia, skąd je wziąć. Poza tym nie znam się na symbolice wojennej.
Sam to zrobię. Dla ciebie mam inne zadanie. Miałeś już do czynienia z klątwami?
Kilka nawet rzuciłem. Komuś wyrosły ośle uszy, komuś spłonął dom. No takie tam niedzielne przekleństwa.
Ech, zaraza. A zdejmowałeś klątwy? Odczyniałeś uroki?
Nie miałem okazji, ale teorię mam opanowaną. W Akademii Magicznej byłem prymusem.
O takich klątwach raczej nie uczą w Ban Ard.
Przekleństwo Glevissig to klątwa krwi czwartego stopnia. Nazywana również klątwą arcymistrzyni. Myląca nazwa. Rzucali ją mniej lub bardziej szaleni magowie lub kapłani, niekoniecznie kobiety.
Widzę, że odrabiałeś prace domowe. Wyjaśnij działanie klątwy krwi.
Normalna klątwa krwi to banał. Upuszczasz sobie trochę krwi, najlepiej o północy, zapalasz kilka świec.
Sabrina miała cały stos. Pytam o klątwę Glevissig.
Dlaczego sam nie przeczytasz? Mam całą potrzebną literaturę. W zasadzie mógłbyś ograniczyć się do wielkiej encyklopedii klątw, uroków i wróżb oraz do opracowania Tissaia de Vries i Margarity Laux-Antille, mistrzowie magii o klątwach, dzieła wybrane.
Hmm, nie chce mi się czytać.
Nie będę tracił czasu na czytanie. Mów, co ważnego jest w tej książce.
Nie ma się czego wstydzić, Geralt. W naszych czasach tylko nielicznym było dane poznać sztukę czytania i pisania. Analfabetyzm to...
Umiem czytać, magiku, czas ucieka. Zacznij wreszcie pomagać.
Zjawiska, efekty, które wywołuje klątwa krwi czwartego stopnia, wymagają olbrzymich ilości mocy. Zaćmienie słońca, śmierć całej dynastii, bitwa upiorów. Żaden czarodziej, ba, żadna żywa istota nie jest w stanie zebrać takich pokładów energii. To niemożliwe.
Ale sprytni magowie odkryli, jak uczynić możliwym to, co niemożliwe. I od tej pory cały świat żyje w strachu przed waszymi klątwami. Genialne. Co wymyśliliście?
Przepowiednia otwierająca klątwę krwi to tak naprawdę zaklęcie wiążące moc. Powinno być rzucone na miejsce posiadające odpowiednie właściwości kumulacyjne. Pole bitwy świetnie się nadaje. Ziemia przesiąknięta krwią, precyzyjne granice, wymiar symboliczny. Gdy rzucający wypowie słowa przepowiedni, zaklęcie zaczyna kumulować moc. Przez trzy lata, dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, zaklęcie wiążące zbierało moc. Czerpało z żywiołów ognia, ziemi, powietrza i wody. Zgromadzona w ten sposób energia mogłaby poruszyć gwiazdy. Następnie aktywator, czyli jedno z przepowiedzianych wydarzeń, musi mieć charakter symboliczny. Powoduje uwolnienie skumulowanej energii, z której korzysta już właściwa klątwa. Ta z reguły nie jest w stanie wykorzystać całej zebranej mocy, która musi znaleźć jakieś ujście. Powstają efekty uboczne, jak zaćmienie słońca.
Próbuję cokolwiek z tego zrozumieć.
Jesteś pewien, że to Sabrina rzuciła klątwę?
Absolutnie. Istnieje sześć potwierdzonych przypadków rzucenia klątwy tego rodzaju.
A potwierdzone przypadki zdjęcia takiej klątwy?
Jeden. Dokonał tego zespół czarodziejów pod przewodnictwem arcymistrzyni Franceski Findabair. Stąd druga nazwa klątwy. W jego skład wchodziła między innymi Sabrina Glevissig.
Jaki ten świat mały. Zrobiło się jeszcze straszniej.
To nie wszystko. Klątwa, którą zajmowały się Franceska i Sabrina, miała zakończyć żywot przedstawicieli dynastii Tysenidów, władców Koviru. Rzucił ją Rodalega Szkarłatny, kompletny szaleniec, ale bardzo zdolny. Była też przepowiednia i aktywator.
Rozumiem. Sabrina zwyczajnie zerżnęła zaklęcie od tego Rodalegi.
Dokładnie. Poza tym byli świadkowie, król i cała kompania wojska.
Dlaczego Henselt jeszcze dycha? Dlaczego w momencie, kiedy zabił kapłana, nie rozpękł się jak dojrzały pomidor pod obcasem krasnoluda?
Może Glevissig chciała, żeby Henselt wyczekiwał na nieuchronną śmierć?
Nie sądzę. Znam trochę czarodziejki, są wredne, to fakt. Ale najważniejszy jest dla nich efekt. Pamiętaj, Sabrina rzucała klątwę skwiercząc na stosie w sposób dość niemiły. Podejrzewam, że coś pochrzaniła na koniec.
Chcesz powiedzieć, że Henselt jest bezpieczny?
Chcę powiedzieć, że można go ocalić. Odciąć od serca klątwy bitwy upiorów. To najsłabsze ogniwo przekleństwa.
Jak?
Jeszcze nie wiem. Podejrzewam, że mogę przyzwać ducha Sabriny i zmusić, by uwolnił Henselta, ale najpierw muszę poznać okoliczności śmierci czarodziejki.
Hmm.
Jeśli się nie mylę, do rzucenia klątwy krwi potrzebna jest krew.
Tak właśnie, a zalisz nie inaczej.
Skąd Sabrina wzięła tyle krwi? Przecież była przybita do koła odwozu.
To proste. Umysły niektórych żołnierzy są raczej nieskomplikowane. Zwabiła żołdaka, który miał zadać jej cios łaski. Sabrina potrzebowała pchnięcia, które skróci jej męki i zawiąże czar. I tu się pomyliła. Zrobiła błąd. Ta dziwka dokonała cudów, zebrała moc, trafiła z przepowiednią i aktywatorem, a na koniec wyłożyła się na najprostszym.
Nie podniecaj się.
Wybrała jakiegoś łamagę. Słyszałem, że musiał ją dźgać pięć razy, a wiedźma i tak nie mogła wyzionąć ducha.
Nikt nie pilnował stosu?
To właśnie jednego ze strażników upatrzyła sobie nasza czarownica. Żołnierze byli wściekli, bo zepsuł im widowisko, a króla już przy tym nie było.
Nieważne, krew popłynęła, klątwa zadziałała.
Ale dziwka kary nie uniknęła.
No dobra, zapytam o te monety, o których mówił król Henselt.
Kometa jest, morderstwo było. Co z monetami?
Też są. To nie wystarczy?
Nie. Czyżbym trafił na jakiś wstydliwy sekret?
Tajemnica państwowa.
Głowa państwa może niebawem stracić głowę, jeśli mi nie powiesz.
Spisek wojskowy. Mogę wyjawić tylko tyle. Znakiem rozpoznawczym spiskowców są kwadratowe monety z rybią łuską. Zróbmy tak. Nie będę ci przeszkadzał w śledztwie. Jeśli się czegoś dowiesz, dasz mi znać. Natomiast jeśli ja natknę się na coś związanego z klątwą...
To dasz mi znać. Niech będzie.
Taki deal po prostu. Okej, no to bierzmy się do roboty.
Pomożesz mi, Detmold.
Oczywiście, rozkaz króla.
No to słuchaj, odwalisz papierkową robotę. Zdaje się, że to lubisz. W czasie przyzywania ducha Sabriny będę potrzebował runów ochronnych. Muszą utrzymać ducha czarodziejki i wszystko, co przy okazji przylezie z zaświatów. Znajdź coś dla mnie w swoim księgozbiorze. Muszą być proste do wykonania, nie będziemy mieli artysty malarza. Ponadto draugiry niebawem rozpoczną wycieczki po Henselta. Gdy opuszczą pole bitwy, nie powinno być problemu. Twoi ludzie dadzą sobie radę. Uzbroisz ich w posrebrzaną broń. Powinno wystarczyć. Henseltowi też przydałoby się coś srebrnego do obrony. Nad wejściem do namiotu króla powiesisz wieniec z pięciornika i blekotu. Wewnątrz cały czas musi się palić ogień ze świeżych gałęzi jałowca.
Skąd wezmę tyle srebra?
Jak dla mnie możesz przetopić swoją kolekcję dzbanków.
To nie są dzbanki, tylko srebrne wazy z Nazairu.
Na koniec odbędziesz rozmowę z Henseltem. Wytłumaczysz mu, że będę go potrzebował.
A ty? Będziesz chlał piwo i macał obozowe dziewki?
Też. Ustalę, jakich przedmiotów potrzebuję, żeby odesłać walczące zjawy w zaświaty. I przygotuję się do przyzwania ducha Sabriny. Wpadnę, gdy się czegoś dowiem i dam ci kolejne zadania.
Poczekaj. Jak doszedłeś do tego, że możesz odzyskać pamięć, zdejmując klątwę?
Nie lubię, gdy ktoś grzebie w moim życiu.
Poznawanie sekretów to moja praca. Muszę znać tajemnice wszystkich, których dopuszczam do króla. I przyznaję, lubię swoją pracę.
Moja przeszłość nie ma nic wspólnego z Henseltem.
Tego nie wiesz. Zastanawiałeś się, dlaczego nie mam przyjaciół? Bo zawsze prędzej czy później odkrywam ich tajemnice. A później są przesłuchania, tortury, egzekucje.
Zostaw moją przeszłość w spokoju.
O, okej, czyli symbol odwagi. No jest tych nowych zadań trochę. No dobra, od czego tu zacząć? To będę się zastanawiał w przyszłym odcinku. A na razie serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć i czołem.